Witaj, przyjacielu. Cóż za cudowny dzień. Czy pada, czy słońce. Zgodnie z obietnicą <clears throat> Jerzy Szaniawski, dramaty wybrane. Ech, co też tu mi mogło wpaść? Jest tu w tym zbiorze klasyka, czyli Żeglarz, adwokat i róże, Most i dwa teatry. To autor, który <clears throat> no, pobudza do myślenia. Zresztą jak właściwie każde dzieło literackie. Z Żeglarza. Kwestia Jana. Jan. <clears throat> Wyglądał tak jak ten met? Czytajmy dalej. Kapitan Nut wiódł żywot iście spartański. Twarde łóżko, mała poduszka z trawy morskiej, skromny posiłek dwa razy dziennie, 6 godzin snu, a poza tym praca, praca i jeszcze raz praca. Oto tryb życia tego marynarza. Szklanka bardzo mocnej herbaty po obiedzie, fajka i plasterek gumy do żucia to jedyne narkotyki, jakich używał kapitan Nut. Proszę panów, nie mam wiadomości, czym była wypchana poduszka kapitana. Nie wiem, wiele godzin sypiał i wiele razy dziennie jadał. Co do narkotyków, to według moich wiadomości używał ich więcej, niż podaje pan redaktor. Już od rana na czczo pił zwykłą siwuchę. Potem pił wódkę oczyszczoną, przy śniadaniu pijał whisky, a po śniadaniu koniak i różne nalewki. Pił wszystko, co matka ziemia rodzi, a co jest z alkoholem. Taki dylemat. Czy wierzyć słowu pisanemu, czy słowu mówionemu? Dylematy są zawsze. Mam dziełko fantastyczne o dylematach. Jutro Cervantes. Dobrego dnia, przyjacielu.